Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi Koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz nastawiony na materię. Będziesz wiedział, czego chcesz. Na pewno możesz swoje uczucia właśnie teraz zainwestować. Coś na pewno bardzo dobrego w waszym życiu, sensownego, rozsądnego się wydarzy. Jeśli chodzi o zdrowie, to mogą wyniknąć jakieś problemy zdrowotne, ale nie przejmuj się, dlatego że do 2 miesięcy pokonasz wszystko. Także bądź dobrej myśli. W pracy spełnienie marzeń, szczęście jakieś takie, praca taka zespołowa, szczęśliwa, także w pracy się będzie naprawdę układać. A kartą tygodnia jest Król Pucharów, więc jakiś mężczyzna dobry, ciepły może cię w jakichś kwestiach przykłamywać, więc nie do końca mu ufaj. I pamiętaj, że co za dużo, to niezdrowo, żebyś nie nadużywał jakichś używek. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele z Was właśnie teraz gdzieś może wyjechać w jakąś podróż romantyczną we dwoje, ale też Wasze sprawy zaczną się układać, jakieś plany zaczną się właśnie realizować. Jeśli chodzi o zdrowie, możesz dostać jakąś przykrą wiadomość, ale pamiętaj, że po burzy jest zawsze słońce, że zawsze są rozwiązania, które można, są sprawy, rozwiązania, które na pewno się rozwiążą pomyślnie. Jeśli chodzi o pracę, widzę, że stabilność finansowa i jakaś podwyżka Cię czeka. A kartą tygodnia jest siódemka mieczy, więc możesz się właśnie czegoś dowiedzieć. Karty też mówią, żebyś nie opowiadał o sobie, też żebyś był tajemniczy, bo może ktoś coś przeciwko tobie wykorzystać. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Wiele z Was może teraz właśnie powiedzieć sakramentalne tak, ale w związkach, w których się nie układało, to te związki mogą właśnie dobiec do końca. W zdrowiu polepszenie, umiarkowanie, wszystko się poukłada pomyślnie. Jeśli chodzi o pracę, dobra wiadomość i jakiś serdeczny przyjaciel będzie Ci w pracy pomagał. A kartą tygodnia jest piątka mieczy, więc na pewno o swoje sprawy będziesz musiał się postarać, zawalczyć i też mogą Cię czekać jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia. Żywioł powietrza, wodnik.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was może właśnie spotkać swoją drugą połówkę właśnie teraz, ale w związkach, w których się nie układało, to te związki też mogą dobiegnąć do końca. W zdrowiu na pewno będzie podejmowana jakaś decyzja i te decyzje będą prawidłowe. Jeśli chodzi o pracę, triumf, zwycięstwo, podpisanie dobrej jakiejś umowy, ale też jakiś mile spędzony czas. A kartą tygodnia jest paź denarów, więc to, co wyda się w tym tygodniu Tobie mało znaczące, one w perspektywie zaowocuje. Także przyniesie bardzo dobry, pozytywny rezultat. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed Wami jest nowy początek. Dla samotnych nowa znajomość, nowe coś naprawdę fajne, piękne się zacznie w Waszych uczuciach. W starych związkach odnowienie. No na pewno w Waszych sypialniach w tym momencie będzie bardzo ciepło. Jeśli chodzi o zdrowie, no mogą być jakieś niedomagania, układ krążenia, serce, uważaj i też nie nadużywaj jakichś używek, bo co za dużo, to niezdrowo. W pracy pozytywne zmiany. Wiele z Was może awansować. Wiele z Was może zmienić pracę na lepszą. A kartą tygodnia jest dwójka mieczy, więc mogą być jakieś problemy, które się do 2 miesięcy u Was poukładają. Także nie przejmujcie się, dlatego że się wszystko u Was poukłada. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno dużo będziesz myślał, dużo przemyślał i dużo wkładasz w swoją relację, w związek i zadajesz sobie pytanie, czy to się opłaci, więc opłaci się na pewno, bo to wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że wiele z Was może właśnie w tym czasie wyjechać do jakiejś sanatorii, do jakiejś zmiany takie pozytywne w Waszym zdrowiu czekają i dobre wiadomości. A praca, uważaj, żebyś nie stracił pracy i uważaj, żebyś nie zaczął wszystko od początku. A kartą tygodnia jest ósemka buław, więc czeka Was jakaś ukryta miłość, jakiś ukryty romans na horyzoncie. No i też uważajcie w tym czasie na wydawanie pieniędzy, na jakieś kontrakty też, żeby ktoś Was po prostu nie oszukał, nie okradł. Żywioł ognia, baran.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czeka Cię jakaś rywalizacja, ale też jakaś szczera rozmowa z ukochaną osobą. W zdrowiu uważaj na serce, układ krążenia i też na pewno jakąś będziesz przerabiał nierealną miłość. Po prostu możesz być zakochany, aż będziesz z tego powodu cierpiał. Ale też karty mówią, że co za dużo, to niezdrowo. W pracy czeka Cię jakieś trochę podenerwowanie, ale też jakaś bezsilność, przemęczenie. A kartą tygodnia jest walet pentakli, więc będziesz miał jakiegoś przewodnika, który Ci będzie pomagał w jakichś kwestiach, ale też jakieś dodatkowe pieniądze dla Ciebie i na Twój tydzień będzie miał wpływ jakaś zodiakalna waga i zodiakalny byk. Lew. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz wiedział, czego chcesz. Twoje uczucia będą bardzo dojrzałe i będzie to wszystko teraz właśnie szło w takim bardzo dobrym kierunku. Jeśli chodzi o zdrowie, to też trochę uważaj na żołądek, na jelita, ale też widzę, że polepszenie, jeśli po prostu przyłożysz się, zastosujesz jakąś dietę, to na pewno pokonasz problem ze zdrowiem. W pracy dużo pracy, na pewno nie będziesz miał gdzie rąk włożyć i też zmęczenie. No i też uważaj, jeśli coś tobie szkodzi, to też musisz zakończyć coś dla własnego dobra. Przemyśl, czy warto tak ciężko właśnie pracować, czy to jest korzystne dla ciebie. A kartą tygodnia jest szóstka mieczy, więc zmiana domu, podróż się czeka, coś wspaniałego w twoim życiu, spełnienie marzeń. Wiele z was też może gdzieś wyemigrować w tym czasie za wodę, na inny kontynent. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to no, mogą być jakieś problemy, które szybko pokonasz, staniesz na wysokości zadania, ale też na twój właśnie tydzień uczuciowy będzie miał znaczenie jakiś bliźniak. Jeśli chodzi o zdrowie, to też widzę tu wskazana wizyta u lekarza i na pewno fachowiec pomoże Ci w pokonaniu Twojego problemu. W pracy zmęczenie, ale też taka bezsilność, takie trochę zdenerwowanie. A kartą Tygodnia jest dziesiątka mieczy, więc na pewno zrealizujesz to, co chcesz. Jeśli będziesz przeprowadzał jakieś transakcje finansowe albo zabiegi medyczne, one będą pozytywnie i pomyślnie przeprowadzone. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czego się będziesz bardzo bał? Być może jakiś konflikt masz, więc masz się nie bać, bo strach przeszkadza, a nie pomaga w rozwiązywaniu problemów. Masz porozmawiać szczerze z ukochaną osobą. Wszystko się ułoży, dojdziecie do porozumienia. Jeśli chodzi o zdrowie, polepszenie zdrowia, wielka radość. Jeśli chodzi o pracę, nowy początek, dobra wiadomość. To, co zaczniesz właśnie teraz, to będzie bardzo korzystne dla Ciebie. A kartą tygodnia jest Królowa Mieczy, więc jakaś wiadomość Cię czeka. Też będziesz musiał podjąć jakąś rozmowę, okazać się inteligencją i na Twój tydzień będzie miał wpływ jakaś zodiakalna waga. Skorpion. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to nie do końca ufaj jakiemuś mężczyźnie, który będzie przekłamywał w jakichś kwestiach, nie wierz mu, może będzie siał nieporozumienia w waszych uczuciach, w waszej relacji, ale też karty mówią, żebyś nie zachowywał się też nierozsądnie i żebyś po prostu nie nadużywał jakichś tam używek, że też co za dużo to niezdrowo. Jeśli chodzi o zdrowie, to coś może runąć, posypać się, uważaj bardzo, bądź bardzo ostrożny. Jeśli chodzi o pracę, to widzę jakiś awans, podwyżkę, dodatkowe zarobione pieniądze. A kartą tygodnia jest kostucha, więc transformacja, przemiana, ze stare sprawy złe się kończą i przed tobą jest nowy etap w życiu. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to nad waszymi uczuciami zapanowały siły wyższe. I macie opiekę, więc zacznie się w uczuciach W relacjach wszystko układać. Jeśli chodzi o zdrowie, to wiele z Was może mieć właśnie teraz zabiegi jakieś medyczne, które naprawdę pozytywnie będą przeprowadzone i wszystko będzie udane. W zdrowiu, w pracy widzę podwyżkę, awans, stabilność finansową, a kartą tygodnia jest Królowa Pentakli. No to też właśnie wydatek pieniężny, stabilność finansowa. No na pewno tydzień pod wpływem pieniędzy. Jeśli też będziesz przeprowadzał jakieś transakcje finansowe, one będą wszystkie pomyślnie przeprowadzone. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.